Witam was w kolejnym filmie, w którym będziemy oglądać sobie dziwne filmiki z Minecrafta. I być może coś mnie zaskoczy, a być może nie. Nie ma co przedłużać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my zaczynamy. Pał! Okej, więc jak możecie zauważyć, jest tutaj ziomek, który dał masę T N T do środka domku w wiosce. I podszedł jego kolega, który dał mu redstone'owy blok i T N T w jego ekwipunku wybuchło, zabijając obydwu. Co jest? Co chodzi? Dobra, tym razem przyszedł czas na end i jeden z ziomeczków wziął yy, obsydianową wieżę do rąk i rzucił w smoka i go pokonał jednym hitem. Takie rzeczy, no, są dziwne po prostu. Ale tym razem mamy za to Steve'a, który szuka Strongholdu. Chyba go znalazł albo nie, w sensie nie wiadomo, zaraz się dowiemy, ale jego ziomek wziął perłę i rzucił tą perłą i co się wydarzyło? Ej, co jest? Ty? Co? Ej, wy ty, wy, co to było w ogóle? Ta perła ożyła, ale jak? Dobra, co my tutaj mamy? Jest kurczaczek i kurczaczek dostaje jakby skorupki shulkera i dał mu jajko shulker boxa, okej, i on z niego wyjął teraz, co tu się dzieje? I teraz dał do skrzynki i nie gadaj, że ta skrzynka się otworzy jak szalk... Moja głowa, moja głowa, dlaczego, dlaczego ja oglądam tego typu filmy? Okej, co tym razem? Świeci słońce i już nie <laughs> świeci, ponieważ Steve postanowił je walnąć z łapki i w ten sposób właśnie je zniszczył. I teraz robi sobie, o kurde, sun on a stick, czyli ma słońce na patyku. Ej, wytyfy, i co tu się teraz wydarzy, jak to położy? Wow! Przyszedł ziomek i dał mu masę tarcz i jedną z nich ubrał i teraz, wytyfy, czy on naprawdę zrobił sobie tarczową zbroję? Jest coraz mocniej, ale może tu nie będzie mocno, bo jak możecie zauważyć jest... Okej, jednak jest mocno, bo on poszerzył portal do Netheru za pomocą pistonów. Nie wiem, jak to zrobił, ale on się teleportuje do Netheru i cały Nether jest rozciągnięty, tak jak ten portal. Wow, co jest? Znowu End i znowu Ender Dragon. Tym razem Steve podchodzi z nożycami. <laughs> O nie, on mu uciął te skrzydła. Jak możecie zauważyć, smok zawisnął na bedrocku. Co tutaj się wydarzy? Dobra, jest crafting table, będzie robione łóżko. Okej, jest zrobione łóżko i te łóżko jest położone i od razu się na nie położył villager. Steve chyba się nieco zbulwersował, ale te łóżko zaczęło gdzieś iść. Samoistnie gdzieś se samo idzie w ogóle. Wytyfy. O, jest owieczka, jest owieczka i owieczka będzie tutaj golona, ale ona została zgolona ze swojego ciała i wypluła mięso, a cała wełna została. Wytyfy. Okej, co tutaj będzie? Tu jest... Co je... Co? Co tu się zadziało? E...
Okej. O, pada deszcz, a Steve czeka na pioruny. O, i co jest? On złapał piorun do ręki. Wow. A podpaliło jego ziomka, który jest, słuchajcie, pod nim. Ej, bo on wziął ten piorun i co, co tu się stanie teraz? On zjadł ten piorun i się naelektryzował. Okej. Steve ma wielki kilof, w którym rozwala świat. O nie! Tylko nie świat. I, I co teraz? Teraz to prawdziwy skyblock się stanął, ale stanął, stał, ale on zjadł ten świat, on zjadł ten świat i patrzcie, zamiast świata jest jego głowa. Dobra, jest konik, jest tutaj chyba zagroda, a nie, to nie jest zagroda, to jest chyba, słuchajcie, jakaś kopalnia, ale dobra, wyszedł stamtąd Steve i usiadł na konia, tylko że jednak koń usiadł na niego i Steve zachowuje się jak koń, a koń ma niezłą chillerę. O, co my tutaj mamy? Mamy creeper, creepa. Co jest? On złapał niewybuchniętego creepera do dłoni. Okej. I teraz nim strzeli. Mamy tutaj połowiczny domek, w sensie niedokończony domek tak zwany. I okej, nie strzeli, strzelił strzałą, ale w nią nie trafił. Teraz strzała ożyła i go zabiła z miecza. Yy, okej. To było dziwne. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy domek gdzieś na wzgórzu, zrobiony z różnych tutaj bloczków drewna i wchodzi tam Steve. Czy ten dom ożyje? Nie wiem, czemu mi się tak wydaje, że... Nie! Tu koza biegnie! O człowiek! Koza wywaliła ten domek hen daleko! Dobra, mamy cave'a. Co to za odcinek z oglądania bez cave'a i diamentów, nie? No właśnie, dobra. On znowu próbuje wykopać diamenty za pomocą drewnianego kilofa. Czy to mu się uda? To mu się nie udało, ponieważ on zabrał mu kilof, zjadł go i zamienił się w kilof. Czy on go będzie mógł ze- On go zebrał. Czy wykopie diamenty? Uwaga, on wykopał te diamenty, ale stracił swojego kumpla, najgorzej. Napiszcie znicz w komentarzu. Dobra, w takim razie mamy tutaj, jak sami widzicie, coś zrobione z łóżek. Teraz jak... Co jest ty? Villager się na tym położył i jest teraz takim snake'iem, okej? To jest, to jest naprawdę dziwne. Okej, co tutaj mamy? O nie, on zabrał swojego kumpla. I co on teraz tym kumplem? O nie, on strzeli swoim kumplem w słońce. Co się wydarzy? <laughs> Co jest? Ej, to było, to, to, to jest zabawne, to jest zabawne. Diamonds, no tak. I tam jest jego kumpel, który jedzie na świni, a ta świnia się zmutowała i rozciągnęła i w ten sposób przechodzi właśnie do diamentów. Ej, to jest creepy. I co? I że niby teraz on je wykopie? Wow, ile ma bloków redstone'owych. Ciekawe, co za ich pomocą zrobi. Aha, że niby super moc y, redstone'owych bloków, jupi! I nieskończony piston. Brzmi kozak. Ej, on z drugiej strony się pojawił. Co? Okej, czyli to tak w nieskończoność teraz będzie lecieć, rozumiem? Yo, mocno. Co my tutaj mamy? Mamy Alaja. Jest Alaj i Alaj teraz weźmie sobie elytrę. Czy on użyje tej elytry, czy nie? Nie, on poleciał gdzieś tą elytrą i zabrał ją ziomkowi, który leciał na tej elytrze. Wow! Mocno jakoś. I mamy dwie w ten sposób elitry. Widzicie? Musicie swojemu Alajowi zawsze mówić, żeby brał elitry i je brał innym graczom. Dosyć ciekawy sposób transportu, nie powiem, że nie. Co jest?
Co tu się dzieje właśnie? Okej, mocno. Łódka, która chodzi na wiosłach. Ej, tego jeszcze nie widziałem, serio, mocne, serio. Znowu end i mamy tutaj Ender Crystal, który został zabrany tak po prostu łapką i rzucił w niego. Jakby tak się dało, to by było fajnie, nie? Oho, mamy Wardena. Co tu się wydarzy z Wardenem? Warden stoi, jakby był spokojny. Ej, co jest? On mu obciął rogi. Co teraz? Co teraz się stanie? Dajemy tutaj... Aha, że niby nie słyszy dźwięków, bo obcięli mu uszy. Ej, mocno! Niezły lifehack. Szkoda, że tak się chyba nie da. A może się da? Napiszcie w komentarzu. Dobra, co tym razem? Budują tutaj... Dwóch ziomków buduje tutaj dom, ale on dał siodło na jeden z bloczków i na nim jedzie. I to w jaki sposób na nim jedzie? Halo! Okej, mocno. O, mamy endowe wyspy i mamy tutaj End City. I co tu się stanie? Okej. Ziomek strzela w Shulker Box i ten Shulker Box otrzymuje obrażenia i nagle wstał i biegnie w jego stronę. Co? Co jest? O kurde, trafi go czy nie? Nie trafi go chyba. O co tutaj chodzi? Ej, to by było creepy, jakbym coś takiego spotkał w Minecraft, naprawdę bym się przeraził. Okej, Steve, jak możecie zauważyć, zbiera sobie tutaj elegancko zboże, a drugi jego ziomek Steve y, mu psuje farmę, skacząc po niej. Najgorzej. Nie lubimy takich kumpli. Ny, ny, ny. Ale czekajcie, bo farma się wkurzyła i nagle go rozwaliła i on... Ech, to nie jest na moją głowę, naprawdę, nie? Okej. Co jest? Ej, co tu się dzieje? Eee, okej. I co on za pomocą tego zrobi? On tym rzuci i wywali pół... Zniknęła cała mapa, czajcie coś takiego? Jest tutaj Steve i jest atakowany przez osobę nagrywającą, a on zginął, ale i tak chodzi leżąc. Jak to możliwe? Nie mam pojęcia. Okej, jest łóżeczko i jest znowu ten sam Steve, który przed chwilą biegał leżąc i on kładzie to łóżko, a, a oni są w neterze właśnie, to jest ważne do zaznaczenia i nagle te łóżko wybuchło jak creeper, a zostało tylko położone. O, jest żaba. Żabo, żabo, pokaż mi, na co cię stać. Co jest? Żaba połknęła mu całe inwentory Raz, razem z toolbarem. Oho, znowu jest koza. Koza, koza i... Co tu się stanie? Okej, koza straciła róg, bo nie trafiła w Steve'a i on teraz je ten róg. O nie, on się zamienił w kozę i w nas walnął. Znowu end. Zaskocz mnie w endzie, proszę. Zaskocz mnie tym, co tu się wyda. Dobra, jestem usatysfakcjonowany, zaskoczyliście mnie, nie? Okej. Masa wiaderek i masa lawy, bo w końcu to netere. I co tu się stanie? Bo on zabrał trochę lawy. Aha, wziął wielkie wiadro i usunął całą lawę z neteru. Co jest? Jaki kozak, pogchamp. I czekajcie, bo tu jest kontynuacja. On wziął tą lawę do normalnego świata i zrobił zamiast wody kamień. Oh no. Patrzcie, jaki portal do neteru zbudowali. O co tu chodzi? Wytyfy. Czy ono się... On się normalnie odpalił, tej. Ale jaki Ogromny, wow, dobra, okej, i co? I on sobie teraz tam wejdzie, czy... No, wejdź tam, byku, dawaj, zobaczymy, co będzie nas czekać w netherze. Coś mi się wydaje, że ten nether będzie taki ogromny. Zgadłem? Zgadłem. Ale wydaje mi się, że oni się po prostu zmniejszyli, a nie, że nether się zwiększył. Ale nie będę wam psuł. O, budowany domek, który to już w dzisiejszym odcinku nie zliczę. Wy możecie napisać, ile domków już w dzisiejszym odcinku było budowanych. Myślę, że przynajmniej z pięć. Co jest? On mu rozwala głowę. Ej, on mu zabrał głowę. Co, i teraz postawi to jako brakujący blok, o nie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie i jeżeli dotrwaliście do tej minuty, napiszcie kamień, a przypnę wam serduszko. Ja byłem M W K i przypominam też o moich komiksach, tak na sam koniec. Tu możecie zauważyć mój komiks, o, leży. I możecie go kupić z linku w opisie. Nagrody są dalej do wygrania, więc to by było na tyle. Widzimy się już jutro. Hej!